Witam wszystkich fanów pracy z narzędziami. Nazywam się Łukasz i dzisiaj zademonstruję Wam wałki malarskie z serii Rex Oliwka. Czym one się charakteryzują? Po pierwsze, są one przeznaczone do ekonomicznego malowania dzięki właśnie zwiększonej powierzchni. To, co możecie zobaczyć, mam tutaj dwa wałki przy sobie. Pierwszy wielkości dwieście pięćdziesiąt milimetrów, drugi trochę mniejszy, osiemnaście milimetrów, sto osiemdziesiąt milimetrów, przepraszam, czyli pozwala nam dobrać już do zakresu prac odpowiednią szerokość samego wałka. Rozpakujmy je. Tak jak widzicie, w łatwy sposób możemy zdemontować wałek z rączki. No i to, co jest najistotniejsze, sam wałek. Wałek, tak jak widzicie, bardzo gruby, bardzo miękki, więc fajny do malowania elewacji, świetnie się sprawdzi. Widać, że jest bardzo, bardzo chłonny, więc pozwoli mi w bardzo łatwy, wygodny sposób duże powierzchnie dosyć szybko malować. Jeżeli chodzi o montaż, standardowy otwór osiem milimetrów. Tak jak widzicie, zamontowany bardzo szybko, łatwo i wygodnie. <clears throat> Jeżeli chodzi o mniejszy odpowiednik, też możemy go rozpakować. Zobaczcie, ten sam schemat, osiem milimetrów średnica otworu wewnętrznego. Wałek po prostu trochę mniejszy, także przyda nam się w mniejszych powierzchniach, na mniejszych powierzchniach, w ciaśniejszych miejscach, wszędzie tam, gdzie tym większym nie będziemy mogli dotrzeć, albo będziemy chcieli bardziej precyzyjnie takie malowanie przeprowadzić. Montaż, tak jak poprzednio, bardzo wygodny, bardzo szybki. No i tak jak widzicie, wałek już jest gotowy do pracy. Marka Proline oferuje ogromną gamę różnych narzędzi. Jeżeli chcecie pierwsi poznać nadchodzące nowości, zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!